Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem poświęconym mazurskim okoniom. Jestem w drodze na nieznane mi jeszcze jezioro, gdzie spotkam się z moimi kolegami z Team Westin, Damianem Dodą i Łukaszem Simińskim. Kilka dni zamierzamy poświęcić łowieniu mazurskich okoni i testowaniu skuteczności niektórych przynęt firmy Westin, w tym również nowości na dwa tysiące dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi rok. Oczekiwania mamy oczywiście bardzo duże, natomiast realnie i twardo stąpamy po ziemi, wiedząc, że jesteśmy tylko i wyłącznie wędkarzami, a to ryby decydują o naszym sukcesie. Niemniej już teraz jestem przekonany, że ten wyjazd będzie bardzo, bardzo udany, ponieważ spędzę kilka dni na wodzie w znakomitym towarzystwie moich kolegów. Tym samym za chwilę już widzimy się nad wodą. Zapraszam na kolejny film. W końcu udało się dotrzeć na jezioro, tak jak wspominałem, na którym po raz pierwszy będę łowił. Niewielka woda, ale wygląda to dość, dość obiecująco. Już jesteśmy w komplecie. Łukasz, Damian są za moimi plecami. Mamy piękny, słoneczny dzień, wieje wiatr. Wydaje się, że wszystko jest idealnie. Mam nadzieję tylko, że już za moment dopiszą jeszcze ryby i już będziemy mieć wspaniale skompletowany, doskonały wędkarski dzień.
W końcu zaczyna coś się ruszać. Co trzy głowy to nie jedna. Ja nagrywam, Damian podbiera, a tutaj jest wariat, który no, od czasu do czasu coś wyciągnie.
Ja kibicuję.
Oczywiście jak na razie dopisują bardzo małe okonie, no ale w końcu mamy jakiś przełom, można tak powiedzieć, coś większego się pojawiło. Opływamy cały czas tą samą górkę, ale okazuje się, że po różnych jej stronach czają się różnej wielkości okonie.
Dobrze, że byłem przywiązany do łódki, bo mnie wciągnął.
Pół metra wody, Stanley pięć i pół centymetra, masa roślinności. Jednym słowem znajdujemy się na górce i co rzut, to praktycznie coś się dzieje. Kolejny niewielki na razie okoń, ale uderza. Być może coś innego się jeszcze pojawi, bo nie wierzę, że tylko to jest stołówka dla małych okonków. Kolejna ryba. Słuchajcie, jest nieźle. Oczywiście na tak płytkiej wodzie twitchuję, można powiedzieć, gumą, w tym przypadku Stanleyem. Szybkie dwa trzy ruchy w bok, krótka przerwa i znowu dwa trzy ruchy w bok, tak jakbym twitchował woblerem. I okonie zaczynają pobierać. Następny, zobaczcie.
Damian, ty najlepiej znasz mazurskie jeziora i przyzwyczajenia tutejszych ryb. Co byś polecił każdemu, kto spróbuje złowić naprawdę grubego okonia i spełnić swoje wędkarskie marzenia? Jakie rodzaje przynęt oraz techniki ich prowadzenia? Zdradź kilka swoich tajemnic, proszę.
Ja lubię się w dużych przynętach na okonia. Może to, to nie jest aż tak zbyt wielka przynęta, ma zaledwie siedem centymetrów, jest to Stanley w naturalnym kolorze headlight i od naturalnych kolorów zazwyczaj zaczynam łowić.
Wchodzi później kombinacja palety kolorów agresywnych, czyli gdzieś jakiś celownik pomarańczowy na ogonie bądź na brzuchu, ale stawiam osiemdziesiąt procent swoich przynęt właśnie na, na przynęty w kolorach takich uklejkopodobnych. Okonie w tym jeziorze żerują na, na stynkach, na uklejkach, które znajdują się tuż pod powierzchnią. I w tym okresie, jaki jest teraz, czyli początek jesieni, okonie występują w bardzo dużych ilościach w toni, są ciężkie do złowienia, na pewno będą łatwiejsze do zlokalizowania też w późniejszym terminie, jak na przykład październik, czy, czy już późna jesień, gdzie kumulują się na blatach dosyć głębokich, dziewięć do dziesięciu metrów. Moje prowadzenie przynęt jest dosyć proste, czyli trafia przynęta do wody, pozwalam jej opaść, odliczając tam do pięciu do dziesięciu sekund, po czym prowadzę. Cała, całkowita wysokość głębokości w, w tych, tych miejscach jest od sześciu do dziesięciu, nawet dwunastu metrów. Więc szukam ryby w toni, często w, za pomocą echosondy. Co do przynęt, to osiemdziesiąt procent moich przynęt jest, jest, jest kolor naturalny. Jeden z moich ulubionych też kolorów właśnie headlight, no, występuje w różnych tutaj rodzajach przynęt, jak, jak jest ShadTeez siedem centymetrów, Stanley siedem centymetrów. Równie teraz dobrze też może się sprawdzać crecraw, imitowany kolor ShadTeeza. I bez podbieraka.
Odpaliły. Uuu.
Trzeba było czekać cały dzień.
Tak jak Damian mówi, trzeba było czekać cały dzień. Jest słoneczna, piękna pogoda, ale wieje dość chłodny wiatr. Jesteśmy, jak widzicie, mocno też ubrani, oprócz dodziaka, bo to jest ciepłokrwisty zwierz mazursko-wędkarski, ale jest masa, masa okoni przy tych okolicznościach, czyli słońcu i dość takim intensywnym, chłodnym wiaterku. Niestety nie ma ich, nie są zbyt duże, ale nadrabiają walecznością, oczywiście niesamowitą ilością, ponieważ ciężko to pokazać na filmie, ale praktycznie co rzut mamy ryby. Ustawiają się bardzo płytko jeszcze na mocno porośniętych wodną roślinnością górkach. Trzeba prowadzić przynęty gumowe praktycznie jak twitche, podszarpywać dość szybko Około pół metra do metra pod powierzchnią. Mimo tego, że stoimy na stoku górki, rzucamy na płytką metrową wodę, a pod sobą, pod sobą mamy około siedmiu metrów. To i tak te ryby właśnie biorą na skraju roślinności i często odprowadzają do samej łódki nasze przynęty. Ale się dzieje, sami zobaczcie. E, Łukasz, ja rozmawiam, Łukasz już ma kolejną rybę, łowi na MegaTeeza pięciocentymetrowego.
Nie, teraz y, ShadTeez y, siedem centymetrów.
Uuu, zwiększył kaliber, ShadTeez siedem centymetrów, czyli poszedł śladami Damiana, który też łowi na siedmiocentymetrowy, siedmiu i pół centymetrowego ShadTeeza w kolorze red light. A tutaj mamy klasykę gatunku. Jak widzicie, kaliber okoni nie jest powalający, ale za to naprawdę ich ilość jest niesamowita. To jest piękny, naprawdę udany dzień na wodzie.
Dobra, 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 dobra.
Co gadasz?
Tak.
Okoń jest, no.
Od dołu.
Był. Ja też miałem przed chwilą strzał.
Na, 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 na.
Uuu.
To jest znak. Na, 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 na. <laughs> Chyba wiemy, co się stanie. One dały znak nam. Tararara. Chodź, Don Padre.
Dobry.
Co będziemy jutro robić?
E, łowić szczupaki?
To był znak. Pierwszy dzień na zupełnie nowym dla mnie łowisku mam już za sobą. Razem z chłopakami, Damianem i Łukaszem, udało nam się przerzucić naprawdę bardzo dużo okoni, niewielkich rozmiarów, ale to zaledwie dopiero pierwszy dzień. Poznajemy to łowisko, znajdujemy już jakiś klucz, mam nadzieję, do tych ryb. Przed nami jeszcze kilka następnych dni. Wierzę, że uda nam się dobrać do tych większych okoni. Z całą pewnością są tutaj, bo zapisy z echosondy naprawdę nie pozostawiają żadnych wątpliwości. Trzeba znaleźć tylko odpowiedni sposób i samemu znaleźć się też w odpowiednim czasie i miejscu. Także mam nadzieję, że kolejne dni pozwolą nam jednak zrealizować plan, jaki sobie postawiliśmy. Pierwszy dzień, Damian. Wrażeniowo? Dobra, dzięki. Łukasz, wrażenia po pierwszym dniu.
Super minął.
Chciałeś coś dodać jeszcze?
Tak. Yy...
Damian, coś jeszcze chciałbyś dodać? Koniec.
Ja po prostu jestem pod wrażeniem.
Rano nie brał, później przestał.
Yy, zjadło mi tu parę ogonów, no ale co zrobić? I jutro będzie lepiej. Tak myślę.
Rano nie brał, później przestał, także wszystko w normie. <laughs>
To Mazurskie.
To było najlepsze podsumowanie tego, co właśnie się wydarzyło w dniu dzisiejszym. Pierwszy dzień, jeszcze kilka przed nami. Hej! Mamy kolejny dzień, drugi. Pogoda jest nieco inna niż w dniu wczorajszym. Więcej chmur, nieco mocniejszy wiatr. Mam nadzieję, że stanie się to aktywatorem tych większych okoni. Damian próbuje znaleźć jakieś miejscówki. Łukasz dba o czystość na łodzi, a ja próbuję z tego coś nagrać.
Łukasz, twoje ulubione przynęty okoniowe i przynęty, które właśnie w tym okresie, wrzesień, październik, wczesna jesień, mógłbyś polecić.
Okej, więc jeżeli mają to być trzy przynęty, to na pewno będą to ShadTeezy i w wersji slim, i w wersji klasycznej siedem i siedem i pół centymetra. Jak po nich widać, mocno zużyte, więc, więc bardzo skuteczne, więc to na pewno. Drugi typ to oczywiście Stanley, pięciocentymetrowy i, i siedmiocentymetrowy, pięć i pół, siedem i pół. No i teraz jako trzy nowość tego, tego roku, czyli Crecrawy sześć i pół centymetra w różnych kolorach, to na pewno. No i chciałem dodać bonusik, czyli BuzzBite'a. To jest coś, czego tak naprawdę każdy z Was potrzebuje i każdy powinien mieć w swoim pudełku. Wobbler, szczególnie w wersji suspending, bardzo dobrze działa. Prowadzimy go takimi podszarpnięciami, zatrzymujemy, zatrzymujemy w toni, wtedy jest uderzenie, więc to jako dodatkowy bonusik.
Ledwo przynęta to zdążyła dotknąć powierzchni wody, a ryba już siedzi. Faktycznie nie jest to dużych rozmiarów okoń, ale widać, że zmiana pogody trochę zaczęła działać na ryby, więc szukamy tych większych.
Na razie śledzie, ale liczymy oczywiście na te wielkie bolki, po które tu przyjechaliśmy, mówiąc żargonem morskich doświadczonych wędkarzy.
E, e, podnosić kotwicę.
Z tego filmu to raczej wyjdzie dobry kap- kabaret i paraolimpiada niż <laughs> film o łowieniu ryb. No ale cóż. Co tu Się dzieje? Ugięcie wędki.
Wskazuje jednoznacznie, że jest tutaj dziś serwowana na obiad ryba z surówką.
Uuu. Okoń pod beszamelem, prawie że omalże.
Okoń siedemnaście centymetrów, guma siedem i pół.
O! Poczekajcie, bo chyb- chyba ja coś teraz mam. Moment. Zwiniemy. Uuu. Uuu. Uuu.
Może się jeszcze zerwie.
Co ty gadasz?
Tym był okoń.
A co wygadały?
Ale niestety. Ryba dnia, proszę Państwa. Wziął z głębokiej roślinności i uciekł. Stanley.
Po całym dniu pochmurnej pogody i nieco wietrznej w końcu pojawiło się słońce. Zostało nam około dwóch godzin łowienia, ponieważ za chwilę będzie zachód słońca. Ale miejmy nadzieję, że właśnie ta fajna, słoneczna pogoda również pobudzi większe okonie. Cały czas na to liczymy, cały czas szukamy ich. Co jakiś czas pojawiają się średniej wielkości pasiaki, natomiast dominują w dużej, bardzo dużej ilości te najmniejsze, które żerują na drobnicy skumulowanej tuż pod powierzchnią. Łowienie jest bardzo specyficzne, ponieważ stoimy często na siedmiu ośmiu metrach, a ryby łowimy mniej więcej metr, dwa metry pod powierzchnią w okolicy roślin, w okolicy spadków, mocno zarośniętych górek, twitchując, co ciekawe, gumami. Także doświadczenie jest bardzo ciekawe. Kolejny sposób na okonie mamy wykorzystany, ale zobaczymy. Być może, tak jak powiedziałem, te godziny popołudniowe, a podobno tak tutaj jest, będą dla nas najlepsze. A to jest szczupak. Nie, nie. Zobacz, się weszła mi całkowicie.
Pięknie.
W końcu udało się. Trochę większy jest kolejny. Zobaczcie. I Stanley, pięć i pół centymetra. Już zjedzony, zniszczony. Ale pogoniły. I to jest też ważna wskazówka. Jeżeli widzicie goniącą drobnicę okonie, trzeba szybko w to miejsce rzucić. Ja miałem to szczęście, że akurat w tym miejscu prowadziłem przynętę i bum, udało się. Zabrał.
Kolejny dzień na wodzie dobiegł końca. Mieliśmy w planach spędzić ich kilka na tym jeziorze. Jednak dwa dni stwierdziliśmy, że w zupełności wystarczą na okonie, które mieliśmy okazję łowić w tym okresie. Trochę rozminęliśmy się z tymi największymi, za to złowiliśmy masę drobnych okoni z domieszką kilku średnich, co dało nam wiele radochy. Niemniej udało nam się przetestować oczywiście skuteczność kilku nowości, począwszy od CrecCrawa przez Bloodteeza, skończywszy na pięcio i pół centymetrowym Stanleyu, który okazał się czarnym koniem tego wyjazdu. Bardzo skuteczny również był ShadTeez siedem i pół centymetrowy oraz dobrze znany pięciocentymetrowy MegaTeez. Wszystkie przynęty w naturalnych kolorach z domieszką oczywiście koloru Headlight. Z racji tego, że łowimy tutaj z Damianem Dodą, który doskonale zna miejscowe jeziora i jest doskonałym praktykiem, jeżeli chodzi o łowienie szczupaków, kolejne dni właśnie tym rybom poświęcimy i mam nadzieję, że kolejny film, jaki pojawi się na kanale, będzie właśnie dotyczył sz-, mazurskich szczupaków, szczupaków łowionych na mazurskich jeziorach. Życzę Wam dużo sukcesów, udanego sezonu. Do zobaczenia nad wodą oraz w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!